Poproszę lawetę na ulicę Korzeniowskiego 17, pojazd długotrwale nieużytkowany.
Ulica Korzeniowskiego 17, pojazd długotrwale nieużytkowany, wzywam lawetę.
Dziękuję.
Odnotowujemy coraz więcej zgłaszanych wraków przez mieszkańców. Oczywiście sami też znajdujemy te wraki. Tutaj akurat są przykładowe wraki książkowe, można rzec, do usunięcia, bez tablic rejestracyjnych, ich stan wskazuje na to, że są nieużytkowane. Przede wszystkim usuwane są pojazdy z drogi publicznej, na to pozwala nam artykuł 50 Prawa o ruchu drogowym. Ponadto z drogi, która jest oznakowana strefą ruchu lub strefą zamieszkania. W takich wypadkach możemy usunąć pojazd. To z reguły, no tak jak tutaj mamy przykłady, powybijane szyby, brak powietrza w kołach, ogólny stan taki, że pojazd nie nadaje się do użytku. Ponadto przed usunięciem sprawdzamy też, czy pojazd posiada obowiązkowe ubezpieczenie OC, czy ma przegląd rejestracyjny. No, są takie rzeczy, które no, dają nam podstawy do usunięcia pojazdu. Ustalamy najpierw właściciela pojazdu, wysyłamy do nich powiadomienia z prośbą o usunięcie takiego pojazdu. W momencie, gdy się nie stosują do tego, usuwamy. Te terminy są dosyć krótkie, bo dajemy 7 dni na usunięcie po otrzymaniu wezwania. My wywozimy je na parking Urzędu Miejskiego. Następnie całą sprawę, cały dalszy ciąg sprawy prowadzi Wydział Zarządzania i Bezpieczeństwa.
Gmina Wrocław informuje właściciela pojazdu o tym, że pojazd został usunięty, przyczynie usunięcia i konieczności jego odebrania w terminie 6 miesięcy. Jeżeli właściciel takiego pojazdu nie odbierze go w ciągu 6 miesięcy, z mocy ustawy przechodzi taki pojazd na własność gminy i zostaje przekazany do stacji demontażu pojazdów. W ciągu roku usuwanych jest około 300-350 pojazdów. Około 20% osób odbiera te pojazdy, pozostałe jednak trafiają do stacji demontażu pojazdów. Koszt usunięcia pojazdu z drogi to 330 zł.